Ta wystawa ma wyjątkowy charakter, tak wyjątkowy jak nieszablonowa jest twórczość Olgi Dmowskiej. Zbudowaliśmy tę wystawę z dwóch zespołów prac. Na jeden składają się fotografie, które w większości Olga wykonywała jeszcze przed pójściem na Akademię Sztuk Pięknych i które również w większości nie były nigdy pokazywane publicznie. Podkreślam to dlatego, że artystka jest teraz znana przede wszystkim ze swoich obrazów i ze swojej praktyki malarskiej. I właśnie dzieła malarskie składają się na ten drugi zespół prac, wypełniających wszystko, co widzę, jest twoją projekcją. Niemniej te dwa pola aktywności, fotografia i malarstwo, dopełniają się w tym sensie, że są częścią jednego jeszcze większego projektu, którym jest filozofia życiowa Olgi Dmowskiej, jej dążenia, jej sposób konceptualizowania świata i własnego w nim miejsca. Malarstwo Olgi Dmowskiej można zatem widzieć jako swego rodzaju kontynuację, ciąg dalszy pewnego działania, które rozpoczęła fotografii. Te fotografie, które można zobaczyć na wystawie, są zapisami eksperymentów z ciałem, z tożsamością, z wizerunkiem, przede wszystkim własnym, bo większość tych zdjęć to autoportrety, niemniej nie wszystkie, bo zdarzało się, że Olga angażowała do swoich sesji zdjęciowych również inne osoby. To rozmycie tożsamości jest istotne, dlatego że artystka w tych fotografiach pracuje sama z sobą, ale jednocześnie coś kreuje. Przede wszystkim jakby na materiale własnego ciała, własnego wizerunku, ale w jej miejscu też może pojawić się ktoś inny. I w tych fotografiach widzimy szereg zabiegów, inscenizację, maskarady, przebieranie się, makijaże, sugestie rozmaitych sytuacji, które nigdy nie są do końca dopowiedziane, ale możemy kontynuować tę myśl poddaną przez artystkę, jakby wyczuwając, że mogą się odnosić do kwestii seksualności, do takich wyobrażeń o charakterze sadomasochistycznym, być może również do seksualnej przemocy. I w tych fotografiach można też jakby odkryć rozmaite tropy artystyczne dotyczące historii sztuki, czyli myśleć o tradycji body artu, nawet o akcjonistach wiedeńskich. Niemniej, choć artystka jest tych odniesień świadoma, jakby i budowanie ich nigdy nie było i nie jest jej podstawowym celem. Tym celem jest docieranie do istoty osobowości, jaźni samej siebie i ten projekt kontynuowany jest w obrazach Olgi.
Na wystawie pokazujemy prace z różnych lat. Olga zwróciła na siebie uwagę jako malarka jeszcze podczas studiów na Akademii Sztuk Pięknych. I to, co zwróciło uwagę najpierw jej wykładowczyń, wykładowców, potem również publiczności, był taki bardzo nieortodoksyjny sposób traktowania malarstwa, które jest napędzane taką pierwotną, wręcz prymitywną energią. I przychodzi tutaj do głowy właśnie z jednej strony sztuka pierwotna, z drugiej strony rozmaite modernistyczne nawiązania do tej sztuki, takie jak przede wszystkim art brut, czyli ten nurt w sztuce, w europejskim malarstwie, który po II wojnie światowej poszukiwał sposobu na swoisty reset sztuki, czyli jakby wymyślenie malarstwa zupełnie od nowa, od samego początku, wrócenie do korzeni, zrzucenie jakby z barków malarstwa ciężaru kultury, tradycji, rzeczy wyuczonych, dotarcie do czegoś głębszego. I to coś głębszego jest również celem, do którego dąży Olga Dmowska, dlatego metody, którymi się posługuje, są podobne. To znaczy ona również w pracach, które są na tej wystawie, w różnych innych też wymyśla malarstwo poniekąd od nowa, poza regułami, poza akademickimi przepisami. Samo produkowanie obrazów nigdy nie było jej głównym celem. One są wyrazem pewnych procesów. A z kolei te procesy możemy opisywać w różnych kategoriach. To jest kwestia wyboru języka. Możemy mówić o poszukiwaniach duchowych, możemy mówić o pracy psychologicznej. Możemy mówić czasami również o ezoteryce. Ale pamiętając, że mówimy tutaj o różnych kodach, jakby różnych językach, którymi nazywamy w gruncie rzeczy to samo. I Olga nie dostarcza takich precyzyjnych eksplikacji do każdego z obrazów, ale myślę, że takie szczegółowe wyjaśnienia nie są potrzebne, dlatego że one powstały z głębszych pobudek i na nas też, na nas jako widzów, widzki mają działać na głębszym poziomie. To znaczy w założeniu mamy wejść w taki kontakt z tymi pracami, który nie wymaga już słów i bardziej jest kontaktem z pewną obecnością. I nieprzypadkowo, na co warto zwrócić uwagę, większość prac pokazanych na tej wystawie i większość prac, które Olga robi teraz, zbliża się do formatu portretu. To są przede wszystkim twarze. Te starsze prace, które również na wystawie są obecne, niektóre z nich opowiadają pewne historie. Teraz Olga coraz rzadziej opowiada Snuje opowieści, rzadziej tworzy narrację, uobecnia raczej pewne byty, które mają twarze, które są osobami. Można by się zastanawiać, czy te prace, które tu widzimy, to są autoportrety. No, odpowiedź jest dwoista. Tak i zarazem nie. W jakimś sensie one są również lustrami, które odbijają nas. I tu można wrócić do tego tytułu. Wszystko, co widzę, jest twoją projekcją.